To będzie tak, tu będzie światła krótkie, długie, tu będą postojówki, tu będą awaryjne, tu damy e, stacyjkę. I teraz tak, to zaspawamy. Zrobimy takie blaszki, gdzie tu wyjdą z boku małe przełączniki e, do szyb, żebyśmy mieli tu w kącie takie cycusie, te małe, o, na przejściówkę. Później tutaj zrobimy wentylator, cyk, cyk, jeden i ciepło, zimno w tym miejscu, o tak, przy samej krawędzi i to będzie tyle. I z drugiej strony też klik, klik, szyba i tutaj zrobimy zapalniczkę w tej dużej dziurze. Także te dziury musimy zaspawać. Wycieraczka będzie tu od góry przykręcana. Także będziemy mieli